Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Na waszych ekranach Dziedzictwo Hogwartu. Jest to już chyba piąty odcinek z tej serii. Także no, lecimy, lecimy z tym. Eee, tak, no tak. Podrapał się po szyi, wiem. <laughs> Kochani, e, w ostatnim odcinku, powiedzmy już pod koniec odcinka, mieliśmy pewną walkę z dziwnym stworzeniem, która niestety nie zakończyła się dla nas dobrze. Więc no, dzisiaj spróbujemy powtórzyć tą misję i gdzieś tam sprawić, żeby się nam powiodła, także lecimy, bo nie ma co tracić czasu.
I officially have all of my supplies.
Dobra. Eee, tak. Tu mamy ten unik. I teraz co? Jak my to mamy zrobić? Tu mamy to protego, tak?
Protego!
Musi nam się udać. Ej, no nie, no ludzie. Dobra, weź. Okej. Czy ja coś źle robię w ogóle? Czy o co chodzi? No, mamy... No w sensie nawet nie mamy tego. Podstawowe, no co no. Okej. No mamy R. No mamy Q. No i ja teraz normalnie nie wiem. Dobra, spróbujmy.
I officially Excellent. Protego! Levioso!
Czekajcie, matko jedyna, dawaj mi to.
A, dobra, chyba teraz nam się uda. No, dawaj, dawaj, dawaj. Z. Nie. Nie, ej, no już tak blisko było. Ugh. Dobra, bo ta misja to ja nie wiem. Dobra, chyba w końcu mi się udało pokonać go. Ja mam taką nadzieję. Wow. Matko jedyna.
Goodness, a second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves?
I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest.
Merlin's beard.
No ja też nie.
Are you all right?
We are, and we were glad to help.
I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an Auror, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were.
Of course, officer.
Singer. Officer Singer. And thank you, again.
O wow.
Oh, hello there. A, a moment, if you would.
I'll go and see what he wants.
Accio.
Nie, chcę ten. Boże, to trójka.
Reparo. Lucky they didn't do more damage. One less thing for Officer Singer to worry about.
No.
There, good as new.
A, czyli mamy sobie po prostu ponaprawiać i użyć przy tym Reparo.
Reparo.
Okej. Ej, dobra, ta walka naprawdę była stresująca. Dobra, jeszcze mamy jakieś dwie rzeczy naprawić. A, i tutaj. Tyle? A, a właśnie, dawaj mi to.
Accio.
Uuu, mamy czwarty poziom, no dobra, fajnie. Uuu, ej, naprawdę, dobra, to było mocne. Ta walka była naprawdę mocna. Dobra, porozmawiaj ze sklepikarzem. Aha, czyli my mamy wejść tutaj, tak? <gasps> O nie, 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 nie.
Revelio.
Dawaj mi to.
Stroje czarodziejskie na każdą okazję firmy Gladrang. Firma Gladrang powstała w tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku. Jej przedstawicielstwa znajdują się w Paryżu, Londynie i Hogsmeade. Można tam nabyć szeroki asortyment czarodziejskich strojów oraz akcesoriów. Pan August Hill i jego współpracownik Otto Dibble... Boże, na początku przeczytałem, przeczytałem w ogóle co innego. Dibble? Dib, Dibli? E, chętnie pomagają każdemu, kto postawi nogę w ich sklepie. Ich ulubioną rozrywką są klienci, którzy nie znają się zbytnio na modzie.
Your praises.
O, ja chcę to. Manekiny Gladraga. W przeciwieństwie do zaczarowanych manekinów, które uczniowie preferują do treningu pojedynków, manekiny u Gladraga służą jedynie do prezentowania najnowszej mody czarodziejów. Super. Yy, coś tu jest ciekawego, co bym y, chciał i mógł odkryć.
Revelio.
<gasps> Herbatki się napił, no nie wierzę. Dobra, ale y, chodźmy z nim pogadać, bo mamy z nim porozmawiać, y, więc proszę bardzo.
Hello, sir. I don't believe we've met.
Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state.
I was happy to help.
Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrags Wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes.
Uuu, spoko.
In thanks for what you did today.
No, dzięki.
Thank you, Mister Hill. That's very generous of you.
It's the least I can do. Uh, now, uh, let's try this on for size, shall we?
No dobra. No pokaż, co ty tu masz dla mnie ciekawego. Mam nadzieję, że to jest jakieś w miarę normalne. Co to jest? Tradycyjna szata szkolna. Czyli, że to? No dobra. Ekran wyposażenia. No dobra. Twoje obecne statystyki obrony i ofensywy są wyświetlane w prawym górnym rogu ekranu. Wybierz gniazdo wyposażenia peleryn i szat, po czym naciśnij. Załóż szatę.
Mm, tu to mamy, to mamy. Dobra, no to nara. Na razie tyle.
I suspect you have a sharp eye for fashion.
I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll.
I'd say that I agree with you.
Dokładnie.
Three Broomsticks is just this way.
I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure.
No pewnie, że przyjdziemy.
Assuming it isn't.
Aha, czyli on mi teraz opowiedział o tej osobie, która tam będzie, tak? Aha, jakaś zagadka. Dobra.
You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction.
I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me?
All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me.
Let's go.
Did they see us?
I don't think so.
What was that goblin doing with Victor Rookwood?
Ranrok is working with Rookwood.
A, czyli to jest ten Rookwood.
The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks.
It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything.
Thank you, Sirona.
You be well.
<laughs> Jak się popatrzył.
Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before.
<laughs> It's my first time here.
Welcome. Butterbeer's on me.
Ma... Jezu, ej.
Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury.
Thanks to this one. Single-handedly took down a troll.
Is that right? Well done.
Thanks for this.
<laughs> No nie, nie, nie zabrzmiało zbyt przekonująco.
My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Uh, how timely.
Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona.
Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus.
Ej, uf, lubię tą babkę już.
Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway.
My friend is enjoying a well-earned butterbeer.
Only want a quick word.
Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy.
One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever.
Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter.
Trolls, Ranrok, and Rookwood? What are you not telling me?
I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later.
Właśnie. Dowiesz się w swoim czasie.
And on that note, I think we should head back to the castle.
Ej, aha, ej, w sumie... Ej, dobra, ja lubię tą babkę.
Revelio.
Czy jest tu coś, co by nas jakoś szczególnie interesowało? Chyba nie. Dobra, e, to gonimy, w sensie, no, wychodzimy. Bo musimy porozmawiać z Sebastianem przed trzema miotłami. O Jezu, jak tu się ciemno zrobiło. No dobra.
I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones.
I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow.
I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights, but we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours.
Nie, no co ty, ty się boisz? Otwórz mapę. A, w ten sposób. Aha, czyli w... dobra, wiem, wiem. Czyli te proszki Fiu pewnie, za pomocą tego. Gdzieś tam pewnie nam się udało ym, przeskoczyć.
A, i mamy już następny dzień, tak? No dobra, mamy misję ukończoną. Yy, uuu, mamy sowę. Dobra. Tak więc co? Zobaczymy sobie, jakie mamy misje. Yy, wyposażenie. Co my mamy w wyposażeniu? Dobra, to może nie. Tu mamy to, kolekcję. Zobaczmy. Wrogowie, troll w zbroi. Aha. No dobra. Boże, ile mamy, ile? sześćdziesięciu dziewięciu wrogów. Serio. Nie, co tak mało? Okej. Tu mamy karty. Highlandy. Hogwart i Hogsmeade. Dobra. Eee, Okej. Co my mamy tutaj jeszcze? Wyzwania. Mhm. No dobra. To by było tyle. Wy-, e, czekajcie, mapa. A no to na mapie nie. Ja chcę sowią pocztę, ale nie ma. No i misję. Dobra, no to teraz e, potrzebujemy misji. Ukończone. Ej, to może byśmy sobie zrobili to skrzyżowanie różdżki. Runda pierwsza. Porozmawiaj z Lucasem Bartleby. A potem byśmy sobie ogarnęli to. A tą misję byśmy sobie zostawili na następny odcinek może. Co wy na to? Dobra. Otrzymano sowią pocztę. Hmm, dobra. No. Sowia poczta zostanie wysłana, gdy poznane przez ciebie postacie będą miały dla ciebie zadania lub ważne wiadomości. Wybierz, wybierz profesora Figa, by zobaczyć jego sowią pocztę. Dobra. Yy... Przyjdź do mnie, odkryłem coś w medalionie, który znaleźliśmy u Gringotta. No dobra. Aha. Słuchaj. No i teraz pewnie nam się misje nowe pokazały. Tajemnica medalionu. Tak. No ale to biegnij, chłopie, troszkę, bo to nam milion lat zejdzie. Tak, lecimy.
Ona ma miotłę. Ej, też chcę miotłę, ja też chcę latać. Dobra. Uuu, Boże, ej, tu jest ładnie. No. W sensie... <laughs> No, dobra, moment, bo ja mam wrażenie, że ja to w ogóle hit. Tyle razy, co ja w, ty, w ogóle podczas tych kilku odcinków powiedziałem, ale tu jest ładnie, to w ogóle przeraż, przewyższa jakiekolwiek te. No ale no naprawdę tu jest ładnie. I wiecie, ja wiem, że ja mógłbym teoretycznie się teleportować tam za pomocą tego mapy i tak dalej, ale no dla tych widoków, no błagam was, dla tych widoków ja chcę to przejść. Wieża obrony przed czarną magią. Odkryto nową lokalizację płomieni Fiu. No i elegancko. O, a tutaj to mnie jeszcze nie było. Co to za wieża? To jest wieża astronomiczna? Chyba nie. Ej, dobra. Okej, więc no tak myślę, że ja y, te walki na początku to ja jakoś tak trochę poprzycinam. A już po prostu potem coś tam ogarniemy innego na ten, ten temat, no. Ale najpierw zróbmy sobie tą misję poboczną. Ej, ja nie wiem, co to jest za wieża. Znaczy, w sensie pewnie wiem, ale no.
Glad you could make it.
Dziedziniec wieży zegarowej.
Weasley's just over there. Revelio. Revelio.
No i co ja mam zrobić?
Lumos.
No nie.
Levioso.
Aha, o proszę bardzo. Nawet mi się udało jakąś tamtą. A tutaj on siedzi.
Can I help you?
To jest ten...
Sebastian told me to see you about a club.
If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for Crossed Wands, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
On jest z Gryffindoru. I on jest młodszy od nas.
Został sprowadzony na ziemię.
I seem to have a knack for dueling.
Then you've come to the right place.
How does Crossed Wands work exactly?
You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested?
No wiadomo.
Of course. Dueling's an entertaining pastime.
Of course, dokładnie.
I agree. Besides, in Crossed Wands, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring?
No pewnie.
Get me in the ring.
Spectacular! Let the fireworks begin!
Ej, no ale to jest dziecko. Ja myślałem, że nam dadzą jakiegoś starszego, w sensie, że to będzie jakiś, nie wiem.
We'll make you regret standing.
Ohoho, runda nowicjuszy. Dobra, moment. Przebij się przez żółtą, żółtą tarczę przy pomocy jednego z zaklęć kontroli, jak zaklęcie lewitacji Levioso. W celu ręcznego namierzenia przeciwników i obiektów użyj Caps Lock, by namierzyć. Chyba nie wiem.
Levioso.
Give 'em what for!
Protego. Levioso.
Find the one! Expulso! Oh. Don't shy away now.
Levioso.
Ha, wiadomo, że zwycięstwo. No to akurat było proste.
Never duel like that. Oh.
No i co?
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion.
<laughs> Liczę na to.
Brilliant. Count me in.
I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again.
Misja ukończona. No i fajnie. Uuu, mamy piąty poziom już. Powiem wam, że spoko.
Revelio.
No i co?
Levioso. Levioso.
No nie no.
Revelio.
Accio.
Dobra. Yy, Okej. Więc, yy, tak jak mówiłem, w tym odcinku to już by było na tyle. Mm, skończymy sobie. Widzicie, mamy tam misję poboczną już skończoną. Jeszcze wam tutaj to pokażę. O, i teraz jakby już w następnym odcinku zaczniemy sobie robić tą następną misję główną. Yy, mianowicie to tajemnicę medalionu. Czyli właśnie muszę powiedzieć profesorowi Figowi o ataku trolli w Hogsmeade. Ciekawi mnie, czego dowiedział się o tym medalionie, który znaleźliśmy w banku Gringotta. Także zacznijmy sobie od tego, jakby następny odcinek, już tą misję kolejną. W sumie ten odcinek, no cóż, zaczął się nieciekawie, ale myślę, że skończył się fajnie. Bo mówię, gdzieś tam ten pojedynek nam się udało fajnie wygrać od razu. No tamten, ten pierwszy, wiecie, ten atak trolla i tak dalej, no to ja mówię, ja tam postaram się to jakoś powycinać, bo w sumie bez sensu, żebyście oglądali cztery czy tam pięć razy misję tą samą od nowa. Mm, także co? Ja to jakoś tak ogarnę, fajnie zmontuję, żeby to było, miało ręce i nogi i, i co? No i myślę, że w sumie to by było na tyle, także yy, dzięki Wam bardzo serdeczne za oglądanie. Yy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Standardowo zachęcam do subskrybowania, zostawiania dzwoneczków, żeby nie ominąć żadnych yy, innych filmów na tym kanale, innych materiałów. Dzięki bardzo serdeczne. Pa, pa!